Gotowa, tak? Poszło? Akcja? Dobra. Cześć, siemano, ja jestem Kolabo i w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o dwóch silnikach. jeden dziewięć T D I A R L i jeden osiem Turbo. Generalnie ktoś pisał w komentarzu i prosił mnie, żebym nagrał taki odcinek, który lepiej silnik wybrać na pierwsze auto, w sensie auto z którym silnikiem. Tak się składa, że ja miałem jeden dziewięć T D I A R L, które widzicie teraz. No i teraz mam jeden osiem Turbo. I przy okazji podsumujemy sobie, ile je wydałem na to auto od początku roku, bo kupiłem je dokładnie w Wigilię. No i tam poprzednie odcinki o nim możecie zobaczyć, dwa były pierwsze pomiary czasu i był jeszcze po prostu o świeżo jak kupiłem i w jakim stanie był. Z tych rzeczy co nie widać, no to wiadomo, podstawowe wymiany oleju, filtrów, to było że gdzieś czterysta złotych, później ostatnio w sumie poszło sprzęgło, a dokładniej wysprzęglik, więc jest nowy wysprzęglik. Sprzęgło obite w kevlar, zabielone, takie pierdoły, nowy olej w, skrzy-, w skrzyni biegów, nie było łączników, więc założyłem. Co się okazuje, że trzeba chyba je z powrotem zdjąć, bo niestety bije o półoś i to zostanie w sumie chyba zdjęte, ale za wszystko zapłaciłem z, łącznie z wymianą dwa tysiące złotych. Jeszcze co muszę wymienić, to tarcze klocki, więc tu dochodzą kolejne koszty. Wentylki wymieniałem, kierunkowskazy na czarne, żeby cały był taki czarny tygrys do góry. Git. Zamontowałem owieweczki, owiewki czarne, Heko, owiewki sto, chyba czterdzieści złotych. Te kierunki kupicie na Allegro za sto dwadzieścia, na Ali kupicie taniej, ale będą wam, będą wam szły, y, chyba z kilka miesięcy. Tutaj dodałem Insta i chyba z, z przodu jeszcze sobie przyciemnię szyby, ale to jest temat na później. Tutaj na bokach dodałem sobie swojego Instagrama. Y, nakręteczki kupowałem, nakręteczki osiemnaście złotych, ale to było ten, idziemy dalej. Zamontowałem sobie rekinka. Go się po prostu wkręca tylko zamiast anteny, to łatwe. Tam jest śrubeczka, już wszystko jest, on dziewiętnaście złotych. Tutaj mam takich swoich oficjalnych, powiedzmy, partnerów. Tutaj wiadomo mój kanał, tutaj P B Z Garage, to tam właśnie robiłem to sprzęgło. I tutaj nasza grupa zlotowa, że tak powiem. Wycieraczkę kupowałem od A trzy osiem P, no to to jest cztery dyszki. Tutaj taka oficjalna naklejka, która musi być zawsze w każdym moim aucie, bo wiecie jak jest. Jak sobie wejdziecie do środka, no to są nowe dywaniki. Leon, idealny do tych czerwonych obszyć z, z foteli. Dywaniki chyba sto pięćdziesiąt złotych. Tam macie zegary zamontowane. Zegary macie trzy od temperatury oleju, boostu turbo i woltomierz. No i ogólnie słupek cały i zegary kosztowały ponad cztery stówki, gdzieś mi wyszło za wszystko.
No i tu w środku, w środku, a i tam na ramkę dałem, na... W sumie nie pokazuj tego, bo to jest pierdoła. Dychę dałem chyba za taką na radio te ramki, ale to to jest pierdoła. Chodź tu, żeby nie nagrywać pod słońcem. Wymieniałem jeszcze wycieraczki. Wycieraczki to tam wiecie, nie pamiętam ile, ale też niedużo. Ileś tam złotych. czterdzieści. A, podstawa, nowa dokładka jest. sto pięćdziesiąt złotych, splittery. Na szczęście mi się nie urwał z tamtą dokładką, więc miałem w bagażniku, woziłem. Tak to mniej więcej wygląda. Tutaj jeszcze będzie yy, specjalnie wyprofilowana, bo te oryginalne, które były od tej, nie pasują do tego mega, więc na razie tak to wygląda. Mm. Wiadomo, jeszcze rozrząd, świece, co będę wymieniał teraz na dniach, więc już możemy to doliczyć. Łączna kwota na to wszystko, co teraz wydałem dotychczas, to jest cztery tysiące w trzy miesiące. No gdzieś cztery tysiące już na wszystko poszło jeszcze. Możliwe, że o czymś zapomniałem, bo tak jak się mówi na szybko co i jak, to pewnie coś, by, coś jeszcze jest. Ale łącznie to będzie gdzieś cztery tysiące już od początku roku, więc sobie możecie ocenić, czy to jest dużo, czy to jest mało. I teraz przejdźmy do tej najważniejszej rzeczy, bo pytaliście w komentarzach, co na pierwsze auto, co jest lepsze do modyfikacji, czy jeden dziewięć T D I A R L, czy jeden osiem Turbo. Już Wam odpowiadam. Jeśli zależy Wam tylko i wyłącznie na mocy, jeśli chodzi o modyfikację, i nawet nie chodzi tu o pierwsze auto, dla wszystkich, którzy tam chcą sobie kupić auto z tym lub tym silnikiem. Jeśli chodzi Wam o modyfikację, no to na pewno, jeśli nie zależy Wam na dźwięku i na takich pierdołach, to na pewno jeden dziewięć T D I A R L ma tą przewagę, że wydacie mniej na mody. Jak macie dwieście pięćdziesiąt koni jeden dziewięć i dwieście pięćdziesiąt koni jeden osiem turbo, no to w dieslu te mody są tańsze, żeby zrobić tam moc. I na pewno będziecie mieć więcej newta, więc jeśli macie cztery na cztery w tym i w tym, no to wiadomo, że diesel tam na starcie, na starcie wygra. Benzyna ma przewagę z tym, że na autostradzie no, kręci się do końca, więc yy, wrażenia z jazdy takie autostradowe są lepsze właśnie w jeden osiem T. Kolejna sprawa, jeśli już nie chodzi o same modyfikacje, utrzymanie tego auta. Yy, jeśli nie chcecie się bawić w jakieś tam całe mody czy coś, no to jeden dziewięć w sumie też jest lepsze, bo samo spalanie. Spalanie w takim nawet zrobionym lekko pod dwieście koni jeden dziewięć A R L-u, no to macie w granicach siedem osiem litrów. W tej benzynie to jest granica trzynaście piętnaście litrów przy tej mocy, więc yy, no co, no szczerze, nawet jeśli nie macie zrobionego, macie serię jeden osiem turbo sto osiemdziesiąt koni, to i tak tam będzie spalanie na poziomie dziesięć jedenaście litrów. No to sami sobie odpowiedzcie na pytanie, jak macie benzynę i jak na przykład macie takie moce, to musi, musi, musicie lać dziewięć osiem, czyli płacicie tyle samo co za diesla cenę, a pali wam dwa razy więcej, więc samo utrzymanie, sam, to po prostu tankując, jak jesteście świeżymi kierowcami, To nie macie bogatych rodziców, to lepiej sobie kupić jeden dziewięć, tak? Bo mówię z dobrego serca, bo ja wiem, ile wkładam w to, to w to wkładam co chwilę, coś, co chwilę jest coś do roboty, co chwilę coś trzeba zrobić, tu coś się urwie, niskie auto, tu trzeba y, zrobić, tu trzeba sprzęgło zrobić, tu trzeba y, turbo, bo jak są takie moce, to trzeba to, no cały czas jest coś do roboty, nawet takie pierdoły. No tak szczerze, w jeden dziewięć to jedyne co, no to właśnie wymiana olejów, filtrów, rozrządu, takie podstawy, klocki, tarcze, w tym wiadomo też trzeba to robić, a dodatkowo dochodzi to spalanie osiem turbo, na przykład musicie wywalić układ S A I, żeby w ogóle coś, cokolwiek zacząć, te podciśnienia, to też już jest zaślepeczki kupować do tego układu S A I, do tych podciśnień, do tego wszystkiego. W dieslu jedyne co robicie, no to na początku wywalacie E G R, no to to jest zaślepa chyba trzy cztery dychy i tylko wyłączyć w, też w komputerze. No to to już jest samo to, że w jeden osiem turbo jest więcej rzeczy do wyłączenia. To pierdoła, ale jednak. Dobra. Yy, więc tak podsumowując już naprawdę na koniec, no to ja nowym kierowcom w sumie polecam jeden dziewięć T D I. Jeśli ktoś się nie lubi właśnie bawić w takie rzeczy, co chwilę coś tam, y, sobie naprawić, zrobić, no to jeden dziewięć. Jeśli już macie jakieś tam pieniążki, albo na pewno ktoś wam da, coś będziecie mieć, y, za-, zakombinować, no to jeden osiem turbo jest, y, też naprawdę bardzo fajny. I ja w tym momencie życia wolałbym jeden osiem turbo, ale będąc młodym, jakbym dostał to auto, to bym nie utrzymał go. Takim młodym, młodym. Nadal jestem młody, nie? osiemnaście kończyłem niedawno, ale mając na przykład szesnaście, to bym nie utrzymał tego auta. Dobra, jeżeli wam się spodobał odcineczek, to zostawcie łapeczkę w górę, komentarz, subskrypcję, udostępniajcie ten filmik. No i w sumie tyle. Siemano. Już. No patrzcie, na przykład według zegaru turbo mi dmucha, patrzcie. Gdzieś jeden trzy, no, gdzieś jeden trzy, jeden dwa. Mam doładowanie turbo. Ale czuć spalony sprzęgło. Git? Ech, czekaj.
Że ja?
Włoski mam. Nie no ja.
Ale zajebał.
Dobra, zrobimy sobie szybkie zero sto. Tylko że dobrze jest pozmieniać biegi.
To nie wyszło.
Co? P off. Szybko ruszyć tylko.
W sumie to mogę też dodać to, że z benzyniakiem w zimę nie będziecie mieć problemu, a z dieslem różnie to bywa. Z moich takich doświadczeń miałem te dwa auta i wybrałem jeden osiem turbo z tego względu, że no ja tutaj mam napęd na cztery koła w tym Leonie, więc tego momentu jakoś nie odczuwam mniej. Tutaj mam trzysta sześćdziesiąt momentu obrotowego, ale dwieście sześćdziesiąt koni, tam miałem sto dziewięćdziesiąt koni, ale czterysta czterdzieści momentu obrotowego. Tyle, że tam po prostu mi on mielił te pierwsze dwa trzy biegi, a tutaj jest od razu rura i turbo łapie mi też dosyć szybko wstaje od dołu i ciągnie do końca, do sześciu siedmiu tysięcy cały czas. A w dieslu no na pięciu już trzeba zmieniać bieg, bo różnie to bywa. Więc ja osobiście wybieram jeden osiem turbo, ale no utrzymanie według mnie jest większe.